Przypomnę tylko najważniejsze aspekty tego budżetu. Nie jest to budżet <laughs> marzeń, można by powiedzieć, bo mimo że po raz kolejny, drugi już chyba mamy nadwyżkę budżetową, czyli wypracujemy pewnie więcej dochodów niż będziemy mieli wydatków trochę, to jednak spadają nam inwestycje. Inwestycji na rok następny będziemy mieli tylko około 9 milionów, a w tym roku mieliśmy ich 4 miliony więcej. I te inwestycje głównie będą pochodziły niestety z naszego budżetu, tak? Tych dotacji nie ma. Nie planowaliśmy jeszcze żadnych dotacji pozyskania środków w tym budżecie, dlatego on może się dosyć radykalnie zmienić. Dlatego, że nie wiemy, kiedy tak naprawdę ruszą i wejdą w życie te projekty, z których chcemy skorzystać, bo naczelnik z zastępcą naczelnika Wydziału Rozwoju Gospodarczego byli w Warszawie, była konferencja Ministerstwa Rozwoju w Sejmie, Ministerstwa Rodziny, tak bodajże też, bo tam była mowa o budynkach niskoczynszowych, budynkach komunalno-socjalnych, więc czekamy na tego typu projekty, chcemy aplikować, chcemy taki budynek wybudować, bo wiemy, że są takie potrzeby. Natomiast przygotowujemy wszystko, co potrzebne jest do tego, aby z podniesioną głową aplikować o te środki. A więc w tym budżecie na pewno przewidziane są dużo pieniędzy na dokumentację. Na dokumentację, którą musimy sporządzić, żeby potem po przystąpieniu do konkursu i ewentualnym otrzymaniu środków automatycznie budować, bo jak wiecie, terminy w tych ostatnich projektach dotacyjnych są bardzo, bardzo krótkie i przerabialiśmy to na podstawie Narodowego Funduszu i dotacji, tak, którą mieliśmy otrzymać, tylko że czas realizacji był 8 czy 9 miesięczny, jest to niemożliwe wykonanie. Żaden wykonawca nie podjął się wykonania w tym terminie takiej inwestycji jak budowa ciepłowni na dwa kotły zrębkowe. Więc po stronie dochodów mamy kwotę 69 prawie milionów, bo 68 968 023, a po stronie wydatków mamy kwotę 67 868 023. Oczywiście trzeba pamiętać, że są to kwoty planowane, czyli to być może ulegnie zmianie jeszcze na naszą korzyść, bo tak się działo zawsze w poprzednich budżetach. Ja zawsze podkreślałem i podkreślę to raz, że staramy się robić z panią skarbnik ten budżet bardzo bezpiecznie, czyli nie tak, żeby on nam się wywrócił, czyli zakładamy wydatki takie, jakie mamy szacunki, natomiast dochody zakładamy te, które jesteśmy pewni, że będą w takiej wysokości. Być może pojawią nam się jeszcze innego rodzaju dochody, ale to współpracujemy z firmą, która chce nam odzyskać na przykład VAT z inwestycji, na przykład budowa linii ciepłowniczych, tak, przesyłowych. Jest to być może możliwe, ale nawet jeżeli odzyskamy ten VAT, to on w budżecie się znajdzie tylko na chwilę, bo w związku z tym, że sytuacja spółki jest taka, jaka jest, tak, i będzie tutaj inwestycja ogromna, bo 50 parę milionów złotych czy 50 milionów złotych, to widzicie 60-70 milionów budżet i 50 milionów inwestycji, tak? I trzeba mieć własne środki, bo nie zawsze ta refundacja będzie na czas. Nie zawsze będzie tak, że zrobiliśmy, wykonawca przedstawił fakturę, trzeba mu zapłacić w ciągu na przykład 14 czy tam 15 dni czy 20, tak? A środki spływają po 30 dniach i wtedy będą kary, będą odsetki, więc tej sytuacji musimy uniknąć i będziemy musieli na pewno pomóc spółce, bo spółka z kilku działalności no, ma przychody powiedzmy na godziwym poziomie, ale na przykład jeżeli chodzi o ścieki i wodę, no to spółka generuje niestety dosyć pokaźne straty w ciągu roku. Niestety nie możemy ani uregulować cen, a zresztą ta regulacja będzie coraz bardziej utrudniona, bo ta sytuacja się nam pogłębia. Gdyby Wody Polskie nie zablokowały nam na pewnym etapie podwyżek zgodnych z inflacją, tak, to by było pewnie dużo mniej bolesne. Teraz trzeba będzie te podwyżki rozłożyć na lata, żeby nie wywołać takiej sytuacji jak w sąsiednich samorządach, gdzie woda podrożała raptem o 40%, tak? No bo to są bardzo duże podwyżki. My będziemy chcieli to sukcesywnie podnosić 5, 7, 10, 15, ale na pewno nie 40, bo to jest bardzo bolesne. Ale musimy się liczyć z tym, że będziemy dopłacali dla spółki z własnego budżetu i wtedy zmniejszymy liczbę inwestycji. Będziemy jeszcze o tym dyskutować, analizować sytuację, jak to się będzie wszystko w trakcie roku działo. Natomiast dopuszczamy taki wariant, z tym, że on nie będzie stanowił wtedy obciążenia dla tych kwot, które są w tej chwili w budżecie. Informuję radnych o tym, żebyście wiedzieli. Zresztą pod koniec roku też, jak pamiętacie, wyskoczył nam temat zwiększonej opłaty za śmieci. Zwiększyła się liczba, po prostu ilość tych śmieci, którą planowaliśmy i też musieliśmy z budżetu dopłacić 170 tysięcy. Co prawda można teraz to robić, bo gdyby nie można było, to musielibyśmy, tak jak kiedyś było, ta zasada, to musielibyśmy na subkoncie zrobić debet, tak przykładowo, i pokryć to, czyli zaraz musiała być znowu podwyżka. Natomiast w tej chwili tak nie jest i mam nadzieję, że ta podwyżka, którą przewidzieliśmy, ona była tam chyba 14 czy 15%, też dosyć spora, ale mam nadzieję, że ona w zupełności wystarczy, jeżeli nasi mieszkańcy przyłożą się, a będziemy próbowali rozmawiać zarówno z wspólnotami, które zarządzają budynkami wielorodzinnymi, jak i z prezesem, z zarządem spółdzielni czy radą nadzorczą, żeby zmotywować ludzi do lepszej, jeszcze dużo lepszej selekcji odpadów, bo w tej chwili no, już będziemy płacić spore kary za nieosiąganie wyników, jeżeli chodzi o odzyskanie i proporcje odpadów zmieszanych do odpadów do recyklingu. Dzisiaj wymagalna ta proporcja to jest 55% wagowo odpadów do recyklingu i 45% zmieszanych. My mamy o wiele, o wiele niższy ten poziom, bo my nie osiągamy jeszcze 30% odpadów selekcjonowanych, segregowanych do przetworzenia w porównaniu do 70% odpadów zmieszanych. I te kary będą coraz wyższe, coraz dotkliwsze, więc żeby tego uniknąć, żeby uniknąć wysokich opłat za śmieci, musimy też myśleć o tym. No, zatrważający jest jeszcze fakt, że tych odpadów nam strasznie przybywa. No. W tym roku przybyło 300 ton, tak? I tak jak co roku byśmy założyli, że tak będzie przybywać, no to nie ma siły, no to nie ma mowy o tym, żebyśmy mogli mniej płacić, bo przeciętny odpad kosztuje w granicach 500 zł za 600 zł za tonę, nie? Więc proszę sobie policzyć 300 ton razy 500 zł, tak? Ile już trzeba. No właśnie, natomiast do czego ja zachęcam? Ja też zachęcam do tego, żeby nie kupować w plastikowych opakowaniach czegokolwiek, tylko w szklanych. Dlaczego? Dlatego, że z jednego litra, powiedzmy, tutaj mamy 70 deko, tak, wagi odpadu do segregacji, a nie parę gram. I to wpływa nam na proporcje później odpady zmieszane do odpadów segregowalnych. Tak? No to jest taki zabieg, który trudno będzie zastosować, ale do tego zachęcam, bo jest to naprawdę olbrzymia, olbrzymia różnica. Ja próbowałem się w domu osiągnąć ten wynik, normalnie ważąc odpady. Nie jest to prosta rzecz. Proszę mi wierzyć, nawet przy naprawdę bardzo dobrym selekcjonowaniu to jest trudno uzyskać 55% naprawdę. Ale jak już zastosujemy więcej szkła, oczywiście mówię o olejach i innych rzeczy, bo w plastikowych butelkach niektórych rzeczy no, się nie kupi, tak? Ale są takie rzeczy, które występują i w szklanych, i w plastikach. To namawiam do tego, żeby kupować w tych szklanych. I tak żartując oczywiście trochę, będę kończył, będę zmierzał ku końcowi przy tym budżecie, bo mogę jeszcze wymienić inwestycje, które chcemy rozpocząć i które planujemy, a mianowicie Planujemy przebudowę ulicy Prusa i Żeromskiego, która by kosztowała około 1 700 000-800 tysięcy. Założyliśmy, że będzie kosztowała 1 720 000. Planujemy zakup gruntów pod drogi, bo mamy tam troszeczkę nieuregulowanych stanów w granicach 100 tysięcy złotych. Planujemy dostosowanie budynka administracji publicznej do potrzeb osób ze szczególnymi potrzebami, a mianowicie Urzędu Miasta. Chodzi o windę. Koszt tego planujemy w granicach 1 000 000 złotych, tak, zewnętrzną. Coraz więcej mamy petycji, żeby ta winda powstała, coraz więcej osób prosi nas o to, musi dotrzeć do Urzędu Skarbowego, do gminy i te schodzenie różnie tam się to odbywa, tak? Oczywiście te wydatki będą w jakiś sposób rozłożone na trzech, bo znaczy na trzech, my połowa, po 1/4 powiat i gmina, bo taki jest udział w budynku. Budowa Centrum Zarządzania Kryzysowego wraz z dokumentacją techniczną. W tym roku planujemy tylko dokumentację techniczną, przeznaczamy na ten cel 200 tysięcy. Zakup sprzętu w ramach działania obrony ludności na 300 tysięcy plan. Dostosowanie budynku przedszkola w zakresie ochrony przeciwpożarowej. Tam mamy problemy z hydrantami, z różnymi takimi drobnymi sprawami, więc zakładamy, że 200 tysięcy na to wystarczy. No, dokończenie budowy żłobka, tak, to kwota jest na ten rok 2 659 925 zł, tak. Budowa hali magazynowo-garażowej na Pszoku, bo jest taka potrzeba, to kwota 1 100 000 złotych, tak. No i to są mniej więcej, tak, wszystkie te inwestycje, które planujemy. I zobaczymy, jaka będzie droga tych inwestycji, tak, bo przewidywane są dotacje w różnych programach do tego typu działań, ale póki co cały czas się mówi, że one będą uruchomione, będą, ale chyba nie są jeszcze, tak, bo monitorujemy cały czas na bieżąco programy ministerialne, programy marszałkowskiego, Sejmiku Wojewódzkiego i na razie tych programów niestety nie ma. Jeśli są jakieś pytania co do tego budżetu, proszę bardzo.
To ja jeszcze bym chciał się zapytać, jak są środki zabezpieczone na remont przedszkola, tak? A plac zabaw tam się w końcu zrobimy też? I czy jeszcze będą środki zabezpieczone na remont łazienek dla dzieci w dwójce w szkole?
Powiem tak, tych środków nie mamy, mamy rezerwę budżetową, którą będziemy na ten cel mogli spożytkować, ale to jest kwestia tego, czy wypadnie nam coś, czy nie wypadnie. Natomiast jeżeli chodzi o łazienki, to może nie jest to duża kwota. Jeżeli chodzi o plac zabaw, to jest spora, ale mamy go pozyskać dotację z Krainy Mlekiem Płynącej. Mamy tam, konkurs będzie w następnym roku, tak? Czy?
Już złożony wniosek, tak? Także czekamy na dotacje, jeśli tylko otrzymamy, to wprowadzimy je do budżetu poprawką i będziemy wykonywali, tak? Natomiast jeżeli chodzi o łazienki, to jest i tak wydatek bieżący, nie inwestycja. W związku z powyższym to będzie trzeba ze środków własnych wygospodarować, tak? Czy to z rezerwy, czy z nadwyżki, to jeszcze tego nie wiemy, bo w trakcie roku będziemy nad tym debatowali. Ale znam temat, mówiłem dla pana dyrektora, że postaramy się w tym roku te łazienki wyremontować.
Proszę, jeszcze jedno pytanie.
Panie burmistrzu, jeszcze ja mam pytanie. Czy w tym budżecie na 2026 rok uwzględniono środki na remont nawierzchni na ulicy 11 listopada? Głównie tu mam na myśli teren za blokiem numer 6 i numer 8, tam między blokiem a garażami.
Tak.
I też, żeby nie przedłużyć, to kolega radny Klaudiusz prosił mnie, żebym też się spytał, czy są też środki właśnie na parkingi przy Księcia Janusza 14 i 16, nie?
Tak. Jest zapisane, tak. Tak,
Bo tutaj burmistrz wymienia inwestycje.
włączyliśmy to jako inwestycję, tak, i może uda nam się zrobić to w ramach inwestycyjnych, to wtedy nie obciąża nam dodatkowo wskaźnika wydatki bieżące do dochodów bieżących, bo jeżeli puścimy to jako inwestycję, no to nie będą to wydatki bieżące.
Tak.
I te pieniądze mamy, one są w budżecie. Pani skarbnik zaraz powie nam, w którym dziale?
616, paragraf 42, 70.
Paragraf 42, 70, tak, drogi publiczne.
Drogi publiczne.
No. Także mamy to w inwestycjach, jest przewidziane, są środki na to i w tym roku powinniśmy dokonać tych inwestycji.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, także dziękuję, panie burmistrzu, za
Dziękuję bardzo.